Kostiumy dawać gacie.
Właśnie, właśnie.
Róbmy.
Uwaga! Będzie ujęcie. Kamera. Łączyć.
Osiem przez trzydzieści osiem.
Akcja!
Domyślasz się, po co cię tu zaprosiłem?
Domyślam się, Marianie.
Proponuję na trzy. Raz. I dwa. I trzy.
Stop! Co się kurna dzieje?
O Jezu! Pan Marian zdjął własne!
Faktycznie, ale jaja.
Przepraszam sobie.
Pan Marian ściągnął gacie!